Dzień dobry. Pogromca, pogromcy mitów, Tresura Matrixa, kolejny odcinek. Najbardziej upartym złudzeniem, pielęgnowanym wraz z nadzieją w umyśle, jest to, że dzisiaj w tym stanie, w którym się znajduję, wiem, jak chcę być kochany. Wiem, jak chcę kochać, wiem, jak chcę być kochany. Powiem tak, jeżeli w danym stanie istnieje ból lub istnieje przyjemność i to ist-, lub istnieje kombinacja bólu i przyjemności. W stanie, w którym jestem w relacji, która angażuje miłość w moją stronę i ode mnie, to to jest dopiero połowa informacji. Ponieważ y, nikt nie próbuje być tutaj sztucznie protekcjonalny i wmawiać komuś dziecka w brzuch, aż tym bardziej udowadniać, że ktoś jest niekompetentny w swoim życiu. Jednak jeżeli stan bólu i stan przyjemności odczuwany jest jako niechciany, odczuwany jest jako cierpienie, ponieważ, uwaga, stan bólu może być odczuwany jako satysfakcja. Jeżeli tak nie jest, jeżeli nie odczuwa się satysfakcji w stanie tej kombinacji emocjonalnej, którą się posiada w związku z byciem kochanym i w związku z emanacją miłości do obiektu, to znaczy, że informacja, którą sobie mówimy o tym, jak chcemy być kochani, jest niepełna. To znaczy, że nie zdajemy sobie w pełni sprawy z tego, jak chcemy być kochani tak naprawdę. To raz. Dwa. Ponieważ nie mamy pojęcia i odmawiamy sobie prawdy tego, jak chcę, jak chcę, odmawiam sobie prawdy, jak chcę być kochany. Odmawiam sobie wiedzy o tym, jak chcę być kochany. To odmawiam sobie wiedzy o tym, kim jestem. Skoro odmawiam sobie wiedzy o tym, kim jestem, to odmawiam sobie również umiejętności akceptacji tego, kim jestem, a więc również odmawiam sobie umiejętności i wiedzy tego o tym, kogo kochać, a więc odmawiam sobie miłości własnej. A skoro odmawiam sobie miłości własnej, to powinienem schować sobie między bójdy i zapomnieć o jakiejkolwiek nadziei na to, że ktokolwiek pokocha mnie tak, jak chcę.
A więc w pierwszej kolejności należy dowiedzieć się nie tego, jak chcę być kochany, ponieważ na dzisiejszą chwilę wydaje mi się, że to wiem. I nie ma w tym nic złego, by zacząć eksperymentować i weryfikować tę wiedzę. To już jest w porządku. Ryzykowanie. Ryzykowanie bólu, który jest informacją. Ponieważ nigdy nie, nie będę tak naprawdę do końca mądry w tym aspekcie. Może nawet nie powinienem być. Ale najważniejszy proces, który jest źródłem wszelkiej miłości, którą w życiu otrzymuję, to jest zadowolenie z tego, kim jestem, samemu dla siebie. I nie przerzucanie na nikogo w moim życiu roli zadowolenia z tego, kim jestem. Tego, co robię, z tego, co wybieram, tego, w czym się mylę, tego, jakie decyzje podejmuję, jakie mam preferencje, jakie mam fetysze i w czym chcę odczuwać rozkosz i w czym chcę odczuwać ból. Bo uwaga, również ból chcę odczuwać. Inaczej by tego nie było. Ta sierżantowa powierzchnia, ta kapralska część zewnętrzna, którą ja się musztruję cały czas, opieprzając się za pomyłki i próbując za wszelką cenę tak się ustawić wobec innych, żeby nie wyszło na jaw, że jestem niekompetentny w swoim życiu, żeby nie dawać im prawa do tego, by mnie pouczali. Z drugiej strony, właśnie tym lękiem cały czas przyzamawiam sobie tatuśków i mamuśki, które nade mną protekcjonalnie stojąc wymądrzają się i wiedzą lepiej. Z drugiej strony, najbardziej boję się własnej niesamodzielności, a więc przyciągam jednostki niesamodzielne. Również takie, które mi tego nigdy wprost nie powiedzą. Najczęściej obciążając mnie odpowiedzialnością za to, że czują się tak, jak czują. Jeżeli znajduję się w takiej sytuacji, należy się dobrze rozejrzeć, jeżeli znajduję się w takiej sytuacji, to znaczy, że nadal mam nadzieję, że ktoś za mnie załatwi najważniejszą i jedyną istotną rzecz związaną z miłością w moim życiu. Radość z widoku tego ryja w lustrze i pozwolenia sobie na swoją ułomność jako na największą doskonałość, doskonałość, jaką kiedykolwiek w życiu posiadałem.
To jest powrót do dzieciństwa w dorosłej skórze, niezależnie od tego, w jak późnym wieku. I poinformowanie tego dziecka, wyłącznie tylko ja mam moc, praktyczną, prawdziwą moc przekonania dziecka, które nie wierzy już nikomu, a jednocześnie za wszelką cenę próbuje się na każdym powiesić i zostać adoptowanym, że nie musi szukać przybranych rodziców w nikim, ponieważ ja jestem jedynym prawdziwym opiekunem swojego dziecka. Od tego się zaczyna wszystko inne. Jeżeli nie mamy cierpliwości do swojego dziecka, jeżeli nie wiemy, gdzie jest, jeżeli zostawiamy je bez opieki, no cóż, jeżeli on jest nieszczęśliwy, to znaczy my jesteśmy sfrustrowani i nieszczęśliwi. We wszystkim, co robimy, ogarnięci lękiem, którego nie chcemy zaakceptować i wciąż liczymy, że ktoś nam powie, że będzie dobrze, to znaczy, że ja odmawiam sobie, odmawiam sobie opieki nad własnym dzieckiem wewnętrznym, nad sobą, w tej postaci właśnie. Źródle, najwdzięczniejszym źródle miłości, najwdzięczniejszym źródle informacji o tym, czego chcę. Natomiast jeżeli boję się, wściekam, jestem, emanuję trudnymi emocjami, miotam, jestem zły i niepokorny, albo zastraszony i biedny, ale odczuwam w tym wszystkim celowość i satysfakcję, ponieważ uczę się poprzez każde klęknięcie, każdy upadek, każdą ucieczkę, każdą wściekłość, każdy gniew, każdy bunt i każdą zgodę, i każdą radość, i każdą przyjemność. To oznacza, że zauważam to dziecko i słucham go i opiekuję się nim. Nie istnieje żadna magiczna lub mechaniczna metoda pozwalająca poprzez odpowiednią manipulację zrobić tak, żeby nas kochano, tak jak chcemy. Nie da się ominąć najbardziej niewdzięcznej roli, jaką jest zauważenie siebie w postaci, jakiej jesteśmy od czasów, w której zatrzymała się nasza własna miłość do siebie, najczęściej w bardzo wczesnym wieku. Intencjonalnie, podświadomie, wciąż jestem w tym wieku, w którym przestałem siebie kochać.
Wszystko inne to próby odwleczenia nieuchronnego. Jakiekolwiek nauczyciele, jakiekolwiek przyjaciele, jakiekolwiek małżonkowie, partnerzy, jakiekolwiek metody, na które wieszam swoje oczekiwania, zawiodą mnie. Nawet najwspanialsze i najbardziej doskonałe. Nawet najbardziej święte, najbardziej wszechmocne, najbardziej potężne, najbogatsze zawiodą mnie. Ponieważ nikt nie jest w stanie za mnie siebie kochać. Nikt. Tylko ja dam sobie najpełniejszą miłość. Ode mnie. Mój świat uczy się miłości do tego, kim jestem. To dlatego tak, taką niecierpliwością traktujemy osoby, które chcą być od nas zależne. Każdy tak ma. Nawet jeżeli udaje i nie zauważa, że tak nie jest, zawsze będzie traktował z niecierpliwością osoby, które przyjdą po to, żeby się uzależnić. Ponieważ taka jest natura. Nawet rodzice nie są w stanie długo znosić dzieci, które pragną zależności. Chyba że sami rodzice pragną wejść w współzależność i boją się własnej samodzielności. To jest znak. Odruchowy znak, że osoby samodzielne są kochane odruchowo, ponieważ przestrzeń takich osób informuje wprost, w bardzo klarowny sposób o tym, że w świecie tych istot istnieje pełna świadomość wiedzy o tym, jak siebie kochać. A więc jest prosty weryfikator. Jeżeli nie czujesz się w życiu osobą kochaną, a uważasz, że powinni lub mia, masz nadzieję na to, że być może tak może być, że wreszcie ktoś się odnajdzie, kto cię pokocha, to wiedz, że nic takiego się nie stanie. Nikt cię nigdy nie pokocha. To nigdy może się zmienić tylko w jednym przypadku. Jeżeli dasz sobie spokój z szukaniem innych do tej roboty.